Hej, jesteśmy w terenie. Wracamy z przeglądu fotopułapek. Pokażę Wam, co znaleźliśmy dzisiaj w lesie. Choć nie spodziewaliśmy się wcale, bo już są przymrozki. Pojawiły się opieńki, więc grzybów już też nie powinno być, albo już powinny się kończyć. A tu takie dwa piękne okazy, w sumie przy ścieżce, ale ta ścieżka musiała być bardzo mało uczęszczana. Popatrzcie się, co tutaj się uchowało jeszcze. Piękny prawdziweczek. Stary już. Musiał tu długo rosnąć, ale jest przepiękny, zobaczcie. I to jest jedna sztuka. A teraz wam pokażę drugi. Drugi jest obok niego. Musiał tu długo nikt nie przechodzić, bo ten jest jeszcze większy. I tak sobie rośnie. Ten to już jest gigant. Już się wywinął spod spodu. Pokażę wam z tej strony. Trochę jeżyny tutaj kują. O, zobaczcie. Coś pięknego. Zaraz będziemy je ścinać. Pokażemy wam, jak obetniemy. Jak to wygląda.
I tak wyglądają po ścięciu. Ten jest troszeczkę mniejszy, zdrowy. A ten to gigant, ale musieliśmy mu troszeczkę obciąć nóżki, bo była chora.
Dobra, pokaż kapelusze. No ten jeden to pewno będzie miał z dwadzieścia centymetrów średnicy, albo lepiej. I takie to można cuda znaleźć.
Pozdrawiam z Puszczy Niepołomickiej. Cześć.
Na sam koniec zostało nam zważyć i zmierzyć nasze dzisiejsze zdobycze. Pierwszy może będzie ten mały. Zważymy go pierwszy, w pierwszej kolejności. Ile waży? dwieście dwadzieścia gram. Zmierzymy mu kapelusz. Jaki jest. Zobaczcie, od jednego końca do drugiego. Ile tu mamy? Równe dwadzieścia centymetrów. Piękny okaz. A teraz zważmy tego większego. No ten będzie petarda na pewno. Ciekawe ile jest. trzysta dwadzieścia gram. I pomiar kapelusza. Prawie dwadzieścia dwa centymetry. Takie piękne dwa okazy przynieśliśmy dzisiaj z lasu. Jest osiemnastego październik dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, godzina dziesiąta.